Siema, siema, z tej strony wiecie kto, Nubek, oczywiście tak. Dzisiaj nagrywam filmik z jak Przecież ostatnio jeszcze był inny ten. Co jest? Otwieramy dzisiaj mega świnie. Mucha mi siedzi na oknie. Dobra. Dobra. Nie patrzę, wy już widzicie pewnie chyba. Klikam. I dwa stardropy, ale nie, fart, nie no. Ale najgorzej, nie. No już nic chyba nie będzie. Dwa stardropy tylko. Na drugiego miejsca to jeszcze 2, 3, 4. Bardzo. Ja nie, ale bez sens. Cztery stardropy. Jest, ja nie mogę. Ale ja już myślałem. Już myślałem, że będzie, ale no. Widać, że nie będzie. <laughs> A to była chyba ostatnia mega świnia w tym sezonie. Niestety. Następna mega za 10 dni? Czekaj. Aha! 13 ma być jakiś update w Brawl Starsie. No i <laughs> coś ma wyjść. Ma wyjść nowy zadymiarz. O imieniu Miko chyba, nie pamiętam. Ale dzisiaj będzie krótki filmik. Przez to, że ta głupia mega świnia nic z niej nie dropło. Nawet mityka. Nawet żadnej emotki. Ten filmik wleci jakoś tak za niedługo. Oczekujcie jutro filmiku o 10. No, takie przypomnienie, żebyście jutro filmik o 10 oczekiwali. A może dzisiaj jeszcze dodać? Napiszcie w komentarzu, czy dzisiaj pod tym filmem czy dodać. Albo ja... Dobra, nie, nic. Tak po prostu, dobra. No niestety. Ale za to można Rafika sobie ulepszyć na trzeci poziom mocy, ale wysoko. Dobra. Myślałem, że będzie lepiej. No, myślałem tylko. Widać. Nawet nie trafiłem tego mityka, ani żadnej emotki. A dobra, no trudno.
No niestety. Dobra, oczekujcie filmiku właśnie jutro o 10. Filmiki codziennie o 10 i o 20. Dobra, więc my kończymy. Ten film o 20 zniknie. Chyba. A jak będzie dużo wyświetleń, to zostanie. <laughs> No ale no niestety.